Kiedyś w pogoni za tanią sensacją w dostojnym pośpiechu biegli pod ratusz, na plac targowy, na rynek, pod pręgierz, szafot, rzadziej szubienicę. Dzisiaj zasiadają przed komputerem z internetem, przed telewizorem, w multikinie, w głębokim fotelu, na obrotowym krześle, na dwuosobowej kanapie.
Wpatrzeni w kalejdoskop zdarzeń, z uporczywym grymasem niedowierzania i miską popcornu, z butelką piwa, ze szklaneczką whisky, drugą ręką głaszcząc kota, psa, kochanka. W niemym zachwycie kontemplują katastrofy, klęski żywiołowe, upadki rządów i dynastii, podziwiając przy tym wdzięk i profesjonalizm reporterów dziennika, prezenterów reality show i aktorów telenoweli.
Czyżby od zarania dziejów byli z innej gliny, obcej planety, czwartego wymiaru? I co gorsza, samozwańczo uznali się za wybranych, wywyższonych, nieśmiertelnych, wyrzekłszy się łaski Boga, fortuny, opatrzności. Wierzą, że biblijne plagi świata, zmory z Pandorowej puszki, ekologiczne kataklizmy przydarzą się nie tutaj, nie teraz i nie im.
Kto ich tam wie? Kto się na nich wyzna? Kto ich rozpozna? W pogoni za tanią sensacją taka sama obojętność serca.
Nic po nich, nic po nas. I tak wszystko zmiecie niewidoczna gilotyna czasu.